Oto taki maluszek tutaj. Będziemy go remontować. Tak się tu prezentuje. A! Tu przód chyba jest otwarty, czy to się otwiera tam jakoś? O tak. A. Aha. Będziemy go teraz zdejmować. Pomóc wam?
Tak.
No. Zobaczcie. dziewięćdziesiąty szósty. pięćdziesiąty szósty. Czemu zawsze z tyłu w maluchu są krzywe koła z tyłu?
Czemu krzywe?
No nie wiem, no takie...
No, tak mają się wahać, że nie ma obciążenia, to one są podkręcone.
Aha. O, zbiornik paliwa tu widać? Popatrzmy, co się znajduje po dwóch latach po wyciągnięciu z garażu w rurze wydechowej.
Nie wiem.
Niewiele.
O, to się całkiem odczepiło.
Co się odczepiło?
Żeby strasznie.
Aha. A tu, a tu już później go prezentujemy ze środka.
Nie, nie otwierać.
Tak, jeszcze pa.
Albo raczej odwrotnie.
Tak wygląda. Dobrze. Tylko chwilowo go pokażę przez w środku. Jest naprawdę dobrze. Tu już wcześniej jak się otwierało drzwi, to tu się łupło, ale nie z tej strony, tylko z drugiej. Tutaj. Oto. To jest taki gniotek, znaczy... Oto.
Dzień dobry.
A Sofia gdzie? Na łódkę do jakiegoś gościa, co tam wszystkich zna, nie?
To teraz go ściągamy.
No i on dzwonił, że, że ma taki dom jakiś ciekawy dla nas i tam podał namiary i zadzwoniłam sobie tylko.
Będziesz ten?
Dobra, skoczył na chwilę.
No co, to teraz trzeba... No to ty, ty nagrywaj, będziemy go pchać. Czy jak? No nie, no trzeba pokazać jak ten. O. Co tam wyczułeś?
Nie no, tu żebyś wstał i popychał go trochę.
Aha, bo tego tam teraz luzujesz. A to nie łatwiej go wziąć, zdjąć, żeby on zszedł se? Lekko na ręcznym może, albo jakoś tak. A może będę go tam trzymać, żeby nie... Z... Aha, dobra, nie.
Tak? Kabel go trzyma.
No, już wiem.
Patrzeć z tyłu, czy nie zjeżdża na te gwiazdy.
No, no już wjeżdża, już za parę centymetrów będzie z...
Żeby wiesz, nie było, że on z tyłu mieści.
O, na, na styk wlazł na tą. No, patrzcie go jeszcze. O! Czekajcie, może. Bo coś tu strzeliło. O, dobra, dobra, jest okej. Bo nie było takiej sytuacji, że on się we, we mnie będzie zsuwał. No, no. Tak, wjeżdża dobrze. Wy... Nie da się szybciej! Bo nie musisz go. Wjeżdża już.
Ole, on teraz tu niski. To ile go, Szymek, macie już lat? Chyba od nowości, czy nie?
Ja tam nie wiem.
Nie wiesz?
Pytaj się kierownika.
O Jezu. Dobra, zjechał.
To tylko ściągamy na nowo.
Teraz
Dla sporu.
tutaj jest... Aha, dobra, ja tego nie rozczepię, ja nie wiem jak.
Czemu nie?
No ja nie wiem jak, ja się boję. Teraz go mogę wreszcie pokazać od środka, jak wygląda. A, przebieg ma sześćdziesiąt siedem tysięcy. Tutaj nie ma jednej osłony, bo się spaliła, tak się dowiedzieliśmy. Środek bardzo fajny. Jakiś taki. No więc... A jakoś tu się otwiera przednią klapę! Tym! Ej, tym, taką wajchą tutaj, tak jak w aucie nam tym? Tym się dobrze mówię? Tom?
Coś tam kręci chyba.
Tak, no.
Poczekaj chwilę.
No, co kręcić? Dobra, kręć tam.
Tam tam tą, tą zapadkę przełóż, Szymek. Tam jest taka zapadka. No i teraz to
No, no. Tak wygląda. Akumulator jest. Więc... Dobra. Dobra, to poczekamy chwileczkę. Fajnie się przedstawia. Ciągnij tą torbą, ciągnij. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. To co, teraz ja wsiadam i... I kierujemy nim tam ja do wjazdu, tak? O ty teraz, ty przejmujesz kamerę.
Co jest?
No tak, no bo ja wsiadam, nie? Trzymaj.
E, a kto będzie pchał?
Tak.
No dobra, siadaj. Czekaj, dobra.
No, dobra. Widzowie się interesują maluchem, a nie jakąś przyczepą, ale...
Przyczepa jest ciekawsze.
Dla niektórych, może dla ciebie. Co to takie krzywe?
To antena.
No co, no to czekaj, pokręcę kierownicą.
Akurat ci się uda.
To nie ma tego yy, zamykania takiego.
No bo ty go przepchasz akurat.
A co, nie umie?
No to poczekaj, Kubo, do cholery, no co ty robisz?
No tak.
Jesteś taki mądry, a, a gdzie przypieprzysz?
Dobra.
Teraz zawraca.
Jeszcze chwilę trzeba poczekać.
No ręczny byś zakręcił.
To wsiadaj. Tyłem wjeżdżamy.
Tyłem?
Bo ja chcesz wyjechać później.
To nie walnij w przyczepę. No, prostuj, prostuj to. To cześć. Hamulec. Jeszcze do przodu.
Raz.
A skręcaj w drugą, no hamuj. W drugą. Prostuj. W stronę. Jeszcze raz.
Bo psa przejedzie się.
Kręć w drugą. Tak, żeby wyjechać jeszcze stąd. Kręć w drugą. Jeszcze w drugą. Jeszcze w drugą. Wiesz, jak się cofa w ogóle? No dobra, kręć. I w drugą. Dobra. Czekaj jeszcze do przodu. Dobra.
I idealnie. Co do milimetra. A może nawet kilometra.
No to teraz już tu se stoi. Dobra, to będziemy kończyć ten odcinek. Fajny jest. Przyznaj, znawco. Dobry Fiacik.
Nie wiem.
No to kończymy. Pierwszy odcinek już za nami. Cześć.